Naszego, tym większe mamy szanse na, yy, na jakby
No, dzisiaj nagramy oszusta drugiego.
Na wypierdzenie, na
powiększanie.
Yy, yy, generalnie znajdujemy się na
wypierdzenie gaci?
Dobra, dodaj, proszę cię.
terenie yy, sklepu. A jeszcze prosić, żebyście zostawili, yy, zostawili łapkę w
O, tu jakieś sobie, ja widzę, że tu coś jest budowane na terenie gracza Matitik.
To jest moje.
górę, subskrypcję i bardzo
Ale wybuchło coś tutaj.
Gdzie?
wam dziękuję, jak ją zostawicie. Yy,
No wielka dziura.
Ej, dodaj, proszę cię.
także no.
O, ładny domek jakiś drewniany.
Ja już nie przedłużam i po prostu zapraszam do y, oglądania i ja się odciszam na Discordzie, także no.
No ja tu dobiegłem sam.
Proszę cię.
Halo, ej, do, dodaj mnie do tej działki, proszę.
No dodaj.
dwa na dziesięć.
Nie, bo wiem, że zgrifujecie.
Nie
Ale nie
siedem na dziesięć.
zgrifujemy.
grifujemy, to, dobra, to ja cię usuwam z mojej.
No to nara.
No dobra, nara.
My mamy kordy i tak twojej, więc ja mam set homa.
A, w sumie to nawet cię nie mam, dobra.
Masz, yy, masz hunta od nas.
Przyjmij Maciek T P. No.
Dobra.
Nie ma Hunta. Przecież Matitik jest fajny.
Nie, on jest głupi właśnie.
Jak nie? Jego domki są siedem na dziesięć.
Ej, no proszę, no dodaj, no.
Mój domek jest siedem na dziesięć. Robi wrażenie.
No ale nie zrobisz to dla swojego tutaj, wiesz.
A kto mnie wywalał z działki cały czas?
No ale przecież cię dodałem. Ja będę ci grifował działkę, stary, weź, nie rozśmieszaj mnie.
Kiedy?
Mi się by nawet nie chciało biegać, za dużo tu jest tego.
Ej, jeżeli dodasz to, jeżeli nas dodasz, to kochasz swoją mamę.
Za mamę.
Nie no, nie mów, że o. Twój znowu.
Jeżeli nas nie dodasz, to nie kochasz swojej mamy.
No nie kocham.
A. Matitox. O, lawa! Kto to wylał?
Ja.
Nie no.
Juhu!
Ej, ale co żeś zrobił?
Spakowany?
Matitik, masz bloki?
Nie mogę tego znaleźć.
Bo tego trzeba się pozbyć.
Tylko nie mów, że biletów na festiwal.
A co was dodał?
Nie, mojej karty mBanku. Nie ma jej w portfelu.
No nie dodał.
Nie, no nie dodał mnie.
Co robisz, gdy zgubisz kartę?
Monstera dodał.
Wchodzisz w to z mBankiem i blokujesz ją w aplikacji jednym kliknięciem.
Ale miałeś fajny miecz w Shulkerboxie.
A, znalazłem.
Podoba mi się.
A gdy się odnajdzie, jednym kliknięciem odblokowujesz.
Ej, a to? Zabierz, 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 zabierz.
mBank. Bądź bogatszy. To nie jest oferta.
Kamil,
Kurde, a tu
Szczegóły na mbank kropka pl ukośnik
Kamil.
trzy.
wchodzę w to. Wyjaśnienia pojęć dotyczących usług
Zabierz, zabierz.
Nie no.
Bierz to wszystko,
reprezentatywnych powiązanych z
Ej,
Kamil.
Cztery, a tu też
rachunkiem płatniczym objętych tym
zostawcie.
cztery.
Fajnie.
materiałem znajdziesz na mbank kropka pl
Dobra.
Bierz to,
ukośnik słownik.
Matitik, Matitik, we, we, weź, weź
Kamil.
Z, zbierz to!
daj mi bloki, zabuduję.
Dobra, mam to. Let's go.
Ej, zbierz ten shulker box!
No z- zebra... A, czekaj!
Ale ten u góry.
Nie, Matidik, bierz go!
Wziąłeś?
Nie, zebrał. Dobra, ale nic w nim nie było, ja go całego okradłem. Let's go. Dobra, co ty jeszcze masz co fajnego?
Ała!
Ale kto cię dodał do działki?
A nie wiem, wiesz?
Fajne cheaty.
Jakie cheaty?
Jakie cheaty?
A, z, a ukośnik P S Remo Monsterek dwa jeden. Dawaj. Wiesz, że ty mnie doda... <laughs> Ja pierdzielę, dobra. Jak kokaina, chociaż mi się używa. Dobra, dobra, dzięki. Yy, no.
Usunął cię?
Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, widzowie.
Ej.
Yy, tak, tak, tak się kończy dodawanie do działki.
Usunął cię?
E, wycisony jest.
Nie, nie dodawajcie nikogo. Yy, no, bo tak to może się skończyć.
Matitik jeden pół jeden?
Elo, po prostu, elo, yo.
Ale co tu się stanęło się?